Myślę, że można to określić nasz ruch Młodzieżowego Strajku Klimatycznego. Myślę, że to właśnie nas wyróżnia, ale nas, no i was, bo przecież będąc tutaj wszyscy jesteśmy Młodzieżowym Strajkiem Klimatycznym. Wiem, że dużo różnych powodów zebrało was tutaj i niektórzy z was może są tutaj dlatego, że kolega powiedział wam wczoraj przy kolacji, że jest takie coś jak nasz ruch. Niektórzy są starymi wyjadaczami i to już jest ich kolejny strajk. Właściwie to jest teraz nieważne, ponieważ wszyscy maszerujemy pod sztandarem M S K. I dlatego też chciałabym was serdecznie powitać, ale również podziękować za to, że właśnie to postanowiliście wybrać jako robótkę na wasze piątkowe popołudnie. Wiem, że zebraliśmy się tutaj z wielu powodów, jak właśnie mówiłam, i myślę, że warto by dlatego przybliżyć trochę, czym zajmuje się nasz ruch. Niektórym przypomnieć, niektórym powiedzieć, bo czym właściwie jest M S K. Młodzieżowy Strajk Klimatyczny to jest właściwie oddolny ruch demokratyczny, który wywodzi się ze Piątków dla Przyszłości Grety Thunberg. Myślę, że wiele z naszych celów można by po prostu streścić do kilku głównych postulatów. Chodzi o to, że żądamy polityki klimatycznej, która jest zgodna z najnowszym raportem I P C C, czyli Międzynarodowego Zarządu do Spraw Zmian Klimatu. Uważamy, że klimat powinien być w szkołach, żeby każdy z Was, kto jeszcze uczy się, mógł mieć dostęp do e, prawdziwej, do rzetelnej edukacji klimatycznej oraz każdy rodzic, którego dziecko tutaj jest, miało dostęp do tej edukacji. Uważamy również, że powinno się przeprowadzić w Polsce sprawiedliwą oraz etyczną transformację energetyczną. Chcemy sprawienia, żeby kwestia klimatu była w mediach priorytetem. Co ważne jest również dla nas, to to, aby zburzyć ideologiczne mury, które tak dziwnie narosły dookoła sprawy kryzysu klimatycznego. Bo myślę, że wielu z Was było narażonych na wiele utyskiwań czy kłótni podczas rodzinnych kolacji, właśnie związanych z tą kwestią. Myślę, że warto by odpartyjnić kryzys klimatyczny, bo uważamy, będąc nie apolityczni, ale jedynie apartyjni, że rząd polski powinien wprowadzić stan kryzysu klimatycznego, który na serio wprowadzi dyskurs kryzysu klimatycznego do polityki. Uważamy, że będzie to oficjalnym uznaniem tej katastrofy.
No dobrze, mówiąc to już i przybliżając Wam trochę nasze cele i to, czym jesteśmy właściwie, chciałabym tylko, kradnąc hasło z jednego z banerów, powiedzieć, że dzieci i ryby mają głos, a my jesteśmy tutaj, żeby to pokazać. Jednak myślę, że nie warto udawać, że jesteśmy w klasycznej, normalnej sytuacji, bo kryzys klimatyczny nie zważa na pandemię i myślę, że vice versa. Więc bardzo Was proszę o zachowanie reżimu sanitarnego, o zasłanianie ust i nosa maseczką czy przyłbicą, dbanie o siebie nawzajem, zachowywanie minimum metra odstępu, żeby nasz marsz mógł prze- przejść po prostu w bezpiecznej atmosferze. Jednak nie zwalnia Was to oczywiście z obywatelskiego obowiązku skakania oraz e, krzyczenia e, różnych haseł, do czego Was serdecznie zapraszam i do czego na pewno zaprosi Was jeszcze Ola. E, ja dziękuję e, i serdecznie witam na naszym wrześniowym trójmiejskim strajku klimatycznym.
Słuchajcie, cześć wszystkim jeszcze raz. Yy, przede wszystkim dziękuję, dziękujemy za waszą obecność, za to, że po raz kolejny spotykamy się wszyscy razem i razem robimy coś bardzo dużego i przede wszystkim bardzo ważnego. To jest naprawdę super, że dalej jesteście i dalej razem działamy. Ja dziś chciałabym zacząć od tego, że jakiś czas temu jako M S K Trójmiasto obchodziliśmy naszą pierwszą rocznicę i to był na pewno czas takich podsumowań. Zastanawialiśmy się nad tym, co zrobiliśmy, jak nam poszło, co można jeszcze zrobić lepiej. I powiem wam, że ja osobiście doszłam do takiego wniosku, że przy każdej akcji, a trochę już tych wydarzeń, happeningów i strajków organizowaliśmy albo współorganizowaliśmy, przy każdej akcji mam tak samo mieszane uczucia. Bo z jednej strony jak tu stoję i patrzę na was, to, no, to na pewno jest ogromna duma i coś tak rośnie w człowieku, że naprawdę wow, to jest coś super. Ale z drugiej strony zawsze mam w sobie też tą niewyobrażalną gorycz i w głowie zadaję sobie pytanie, dlaczego tak naprawdę my musimy to robić? Dlaczego my, młodzież, musimy wychodzić na ulicę, zamiast być w szkole, czy nawet po prostu w domach i walczyć o nasze podstawowe prawa? Za każdym razem, jak wychodzę i przemawiam, rośnie we mnie irytacja, bo musimy przypominać o naszych podstawowych prawach. Podczas akcji Ochmen przypominaliśmy o naszym prawie do rzetelnej edukacji, które jest nam zapisane w Konstytucji i nie powinniśmy musieć o tym przypominać. Podczas Halloween przypominaliśmy o horrorach, które już teraz dzieją się na całym świecie i to nie gdzieś na drugiej półkuli, tylko tu w Polsce to już ma miejsce. A podczas akcji A co z nami przypominaliśmy, no właśnie, przypominaliśmy o nas i o naszej zagrożonej przyszłości.
Nieustannie przypominamy o naszych podstawowych prawach, o prawie do bezpieczeństwa i nieustannie próbuje się nas uciszać i zamiatać pod dywan. Ale słuchajcie, to nie jest coś, co można robić w nieskończoność, nie z taką grupą ludzi, tego nie można pomijać. Dzisiaj przechodzimy Grunwaldzką, także naprawdę, no ciężko nie zauważyć, słuchajcie. I ja na koniec zawsze mówię takie zdanie, które uparcie wierzę. Zawsze mówię, że razem możemy więcej, ale dzisiaj jeszcze to poprę, słuchajcie, bo jakiś czas temu trafiłam na taką książkę o aktywizmie, w której były opisane przeprowadzone badania, gdzie dowiedziono, że wystarczy trzy i pół procent społeczeństwa, trzy i pół procent zaangażowane w jakiś ruch, żeby doszło w prawie, żeby prawie sto procent było skuteczności tego przewrotu. trzy i pół procent, słuchajcie. No, trzy i pół procent wystarczy, żeby przekonać pozostałe dziewięćdziesiąt sześć i pół procent, że potrzebna jest zmiana. A zmiana jest nam potrzebna, no i spójrzcie na nas wszystkich. Dzisiaj na całym świecie po raz kolejny, w zależności od strefy czasowej, młodzież wyszła, wychodzi albo wyjdzie na ulicę i nie poddamy się, póki nie dostaniemy tych zmian, które są niezbędne. Także jeszcze raz dzięki, że jesteście. Zaraz zaczynamy przemarsz. W trakcie przemarszu będziemy Wam rozdawać wlepy i na rękach rysować zielone listki, które będą nam potrzebne do końcowej akcji na wiecu. Także co? Dzięki, że jesteście po raz kolejny i zapraszam dalej. Zaraz zaczynamy.
Słuchajcie, więcej gadania będzie jeszcze pod Piłsudskim. E, na razie Samba nam trochę pogra, a my czekamy, aż Grunwaldzka się zwolni. Jest duża prośba do Was. Blokujemy jedną z głównych ulic Gdańska. Codziennie każdy z nas jeździ tam tutaj tramwajem, więc wykorzystajmy to, pokrzyczmy trochę, niech wszyscy zwrócą na nas uwagę. A Wam życzę po prostu w sumie jak na razie dobrej zabawy i e, przekucia całej tej młodzieńczej ekspresji, którą w sobie macie, na coś naprawdę pożytecznego. Więc widzimy się pod pomnikiem.